Mianowicie, co ja zrobiłem z włosami. Aczkolwiek wracając, uważajcie na aferę z Natsu. No i no cóż, wszyscy wiemy jak jest. Widzicie widzowie, tutaj budują ścieżkę, bez sensu, taką asfaltową. Naprawdę dużo ludzi tutaj przyjeżdżało na spacery, na rowery i jestem tym bardzo oburzony.
I powinni się spytać, co mieszkańcy Świerczewa myślą o tej ścieżce, a nie robią sobie, bo dostali dofinansowanie.
Oj widzowie, burza goni nas. Nie wiem jak to z tym tym kontentem dzisiaj będzie, ale spróbujemy. Dobra widzowie, przypał, skryliśmy się tutaj pod sklepem. Ogólnie to po raz kolejny zaskoczyła nas burza, już drugi raz w tym sezonie. Yy, miał być bardzo ładny, słoneczny dzień, a dość mocno leje. Byliśmy na szachtach, piorun strzelił obok, obok jeziora, nie? Huk był potężny. Yy, od razu się zwinęliśmy, no czekamy na Popeja, bo się zagubił w akcji. Jest Popej?
No nie ma Popeja. Halo, Popej nam zginął, ej, magnificy.
No mówiłem Popejowi, żeby jechał, to się nie ogarnął, no. No fajnie, wilgotno jest, ale bez przesady, nie? Po prostu leje masakrycznie. Dobra, rób to. Drodzy widzowie, czyszczenie koła po deszczu by Popej.
Nie widać ich. Głębia ta woda. O.
Popej pryska prosto na chodnik.
Ej, chłopie, to na...
A widzicie jakie streamy se kupił? Normalnie nowe pedały chłop ma. Grubo. No, pozdrawiamy. Patrzcie gdzie jedziemy, normalnie za granicę jedziemy.
No właśnie, ja nie wiem, co to jest. Gdzie my jesteśmy?
Lecimy tam o, do sklepu rowerowego gdzieś tam, bo Popej musi kupić klucz do roweru.
Jesteśmy na zadupiu.
Lecimy, lecimy. Ciąg dalszy wyprawy do Lubonia.
Jesteśmy nad wyspą jakąś.
Szczegółowe informacje będą u Popeja i u Monsziego na vlog.
Przejeżdżaliśmy mostem, ale...
Wracamy, proszę państwa, tutaj jesteśmy w Wirach. Dużym oporem dotarliśmy do Puszczykowa. Tutaj się musiałem zakamuflować cały, bo lał deszcz cały czas, lał bardzo mocno. Zmokliśmy okropnie. Cały rower jest mokry, wszystko się leje dosłownie, ale daliśmy radę. No i dojechaliśmy aż do Puszczykowa. Taka wyprawa tutaj właśnie. Fajnie. Sorry, że nic nie nagrałem, ale non stop padało. Oto Dartmoor widzowie, na prostej drodze na asfalcie pękła korba. Dartmoor Bikes Polska, ja się pytam, co to jest? Jak tak można robić?
Dlatego widzowie nie kupiłbym Dartmoora.
Patrzcie, patrzcie co za złom.
Ja bym kupił.
To są właśnie korby Dartmoora. To są te solidne korby B M X-owe, na których macie się uczyć trików. Na prostej drodze, na flacie. Daleko od chaty jestem znowu, tak bardzo możemy zaufać rowerom Dartmoor.
Dobra. Dobra, cio.
Dobrze widzowie, za chwilę się będziemy brać za montaż korby. Tutaj jest bardzo ładnie pospawana. Możecie hejtować lub nie, bo podobno części się nie spawa, aczkolwiek tutaj fabryczne spawy no nie były zbyt ciekawe. Ja powiem, że się na tych spawach nie znam, ale tutaj właśnie z sąsiadem spawaczem rozmawiałem i nie było to porządnie wykonane, ale teraz wygląda git. Mi pasuje. Może być potem problem z wykręceniem pedała, ale mi się wydaje, że wszystko będzie dobrze. Ładnie, ładnie.
Siemaneczko, taki luźny vlog, myślę, że więcej takich krótkich formatów na pewno wam się spodoba. E, mamy dzień kolejny, za oknem dosłownie leje deszcz, pada okropnie, e, a ja za chwilę muszę się ubrać i lecieć na autobus, załatwiać obowiązki. Ciężkie życie. Korba dartmoorowska co pękła, na szczęście z sąsiadem udało się pospawać i działa. Myślę, że będzie git. Ciągle pod górkę w tym życiu, ale jakoś dajemy radę. Jak widzicie, jesteśmy z powrotem, aczkolwiek dowiedziałem się czegoś bardzo ciekawego. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o lody ekipy. Otóż okazało się, że z tymi lodami wiążą się dość dziwne reguły, mianowicie u Guwera na vlogu ja to widziałem, Guwera lubię oglądać, też już w sumie o tym wspominałem parę razy. On robił tam odcinek, że wykupuje wszystkie lody ekipy, jakie będą dostępne w Jeleniej Górze i ogólnie w jej okolicach. I on tych lodów nie mógł znaleźć. Zna- znalazł je tam jego kolega. Chodzi ogólnie o to, że żeby sklep mógł zamówić karton lodów ekipy, to musi zamówić y, kilka kartonów zwykłych lodów. To Guwer powiedział na vlogu.
Udało się. Mamy, tylko muszę kupić, jak jest czterdzieści lodów, to czterdzieści dodatkowych. <laughs> Takie są zasady, więc...
osiemdziesiąt dodatkowych.
Czyli osiemdziesiąt dodatkowych.
Łącznie sto dwadzieścia.
O k***a, dobra, nie ma. <laughs> Tak więc spoko luz, kupimy, no. Trzeba wspierać, że tak powiem, polską gospodarkę. Mamy, <laughs> mamy. Zrobiłem zdjęcie w sklepie, zobaczycie, na lodówce był taki napis. dwieście dwadzieścia złotych.
I ja tą wiedzę ogólnie zweryfikowałem. Akurat wstąpiłem do pewnego sklepu i gadałem z paniami kasjerkami. Ogólnie to już tam powyciekało i krąży po internecie. Koral ma ogólnie taką dziwną politykę, że trzeba zamówić ileś kartonów zwykłych lodów, żeby dostać karton lodów ekipy. Jest to strasznie nieopłacalne dla sklepu. Dlatego tych lodów ekipy jest coraz mniej, bo sklep nie może sobie zamówić tak, że bierzemy tam karton czy coś lodów ekipy. Tylko do tego musi być tam więcej tych kartonów. Jest to podobno strasznie nieopłacalne dla sklepów, bo jak wiadomo, zwykłe lody mają no zwyczajny ruch, nie? Sprzedają się raczej w tempie standardowym, a lody ekipa sprzedają się strasznie szybko. A taki jeden karton to jest tylko czterdzieści lodów. Więc powiem, że tutaj polityka bardzo dziwna i właśnie chociażby dlatego ciężko dostać te lody. Ogólnie to ja myślałem, że z Monszym jesteśmy na czasie, bo na początku kupiliśmy właśnie te lody ekipy tutaj cytrynowe były te jedne. Potem kupiliśmy truskawkowe, które okazały się lepsze. Aczkolwiek te papierki nie są wcale aż tak wartościowe, jakby się wydawało, ponieważ teraz wyszły lody ekipy X L. I na nie też jest teraz szał, ludzie jeżdżą tego szukać. Praktycznie to samo, tylko trochę większe. Yy, przypuszczam, że Friz, yy, czy też bardziej firma Koral jeszcze to wykorzystają. Jest popyt, jest podaż, więc tych lodów zapewne będzie więcej. Kidosów też będzie coraz więcej, a Lodów na półkach będzie coraz mniej przez dziwną politykę Korala. Ogólnie to tego newsa o lodach ekipy traktujcie ze sporym dystansem, ponieważ nie jest to w pełni potwierdzona informacja, jest to tylko tutaj taka pogłoska. Mianowicie dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu, wbijajcie na Instagram, zostawcie łapkę w górę, suba, no i widzimy się w następnym.